I was walking down the street.
Dobra, ja tak. Mimo że ścieżka prowadzi w lewo, ja jadę to tędy, bo inaczej wam nie pokażę tego rozwasina. Zresztą od drugiej strony jest wejście. Zrobimy tak, bo tam jest miejsce rowerów, więc tutaj sobie zrobimy tak. I teraz prosto będę chciał pojechać. O, dobra, i cyk. I to jest wszystko przestrzeń muzeum, góra, dół, tam wieża na górze, nie? Tu jest wejście. Tu jakbyście szukali, jest wejście do Muzeum Powstania Warszawskiego. Jeden dzień w tygodniu, zdaje się poniedziałek albo niedziela. Jest darmowa. Więc jeżeli jesteście studentami, no gniotą was koszty po prostu mieszkanie w Warszawie, to zerkajcie, kiedy muzea mają wstępy otwarte. I to są wstępy otwarte dla wszystkich, nie to, że studentem. No mają muzea jeden dzień tak koniecznie, żeby każdy mógł skorzystać z trzepnąć się. Zaintrygował mnie, podejdę do niego. No może nie. Dobra, podejdę. Stefana Kuryłowicza. Kuryłowicz to jest? Skwer imienia Stefana Kuryłowicza. Zgadza się. Czyli to pewnie jego popiesik. No jeszcze dobra. Smarkoszy, siedzenia, numerowania, reniferów, To było tutaj blisko, czy nie? Nie, jedziemy na Ochotę. Miałem wam Ochotę dzisiaj pokazać. Zapomnę, a wracając mam w planach pokazać wam jeszcze ten, gdzie jest druga karta wyborcza. Zwykłej wam pokazałem. Polskę pokażę.
Boję się go wyprzedzić. No tutaj fajnie tam punkty do biorę widoku. Dalszy ciąg. <laughs> Miło, miło, fajnie się pracuje. Fajnie się to jeżeli ktoś z Was ma drony, dzieciaki, to zobaczcie sobie klasa DG, klasa DFP, klasa, projekt klasa. Dobra, a ja ziomka teraz mam dłuższą, prostą, mogę wyprzedzić. Wam zobaczę, jak to świata. Fajną drogę, można sobie tam pójść właśnie, puścił, ale nagrywam film dla was. I koniec filmu. Ja jeżdżę samochodem, taksówką mi nie szkodzi, to słyszę, tego ma. Dobra, chodź tu. Po co wam rozwój? Mniej będziecie mieli, mniej będzie wam się psuło. Ludzie, tak? A co ja wam na tej Ochocie chciałem pokazać tak swoją drogą? Poza tym, że chciałem was zabrać. No tam teraz na razie jesteśmy na Woli. Musimy odbić w lewo i będziemy na Ochocie. A jeżeli chcecie zobaczyć inne miasto, no to wpadajcie na playlistę Polish Sites po prostu. Tutaj się przydało coś zakupić. Bo jak tam wejdę, to już nie wyjdę. Już będę musiał ciąć, bo tam wiadukty, nie wiadukty, tory. I już wtedy trzeba ciąć przejść siebie. Co ja wam mogę pokazać? Halę Banacha, Polany Mokotowskie, to chyba ostatnio przyjechaliśmy na Ochocie. New City też wam pokazałem, West Mokotów, a z tamtej strony zajechać.
Park Sienkiewicki też wam pokazałem. Nie ma co za dużo na tej Ochocie pokazać. Tutaj jest fajna panorama. No jak robię spacery z kijka, ale kijka mi ukradli, to nie zrobię za szybko, bo muszę uzbierać najpierw na kijka. Kijka i tą głowicę kulową mi zajumali. Dacie wiarę. Ajajaj, trochę moja głupota, trochę no nieuczciwość ludzka. Bo dałoby to radę załatwić odpowiednio, no ale niestety. A, nie będę ciął chodnikiem, pojadę sobie ulicą. Ale no tą historię wam może innym razem opowiem. To co wyszło, jak to wyszło. No i fajnie. Co to za światło? Gdzieś gusy. I lecimy. Ale śmieszny wjazd do garażu pod schodami. Też ładny teren. Ale co teraz? Rower. Pociąg może. Ścieżka rowerowa i po ścieżce. Ale my sobie tędy przelecimy. Poniedziałek to nie posądzam o ostatniej szybkości. Bardziej by to coś bolało. Chociaż teraz tyle się mówi o tym fentanylu, że powiem wam, nie zdziwiłbym się, jakbym gdzieś zobaczył. Ale to chyba był Jack the Python fabryk. Ja jestem przy Ptak Expo. Jeszcze w tak głupi sposób pojechałem. No, głupi człowiek to pojedzie. Nie? Jeżeli to jest Ptak Expo, to jak w prawo skręcę, to powinienem wylecieć przy głównej ulicy na Bliższy.
Nie aleje, ale jakoś inaczej to się nazywa. Tam kiedyś na dziko się wbiłem zdjęcia robić, chociaż może nie powinienem tego mówić, do tej właśnie tutaj wody, jak to się nazywa, no wody, no silos gdzie się trzyma wody. No świetne tam są kadry, słuchajcie, to jest jeden taki dźwięk, tak jak się robi się na naszym tekstem. Tak, Expo, po prawej stronie, moi drodzy, jeżeli ktoś na eventy pojawi typu gdzie do szkoły, gdzie po maturze, znajdź swoje miejsce w życiu, wpadnij na event, zgarnij kilka ulotek, tak ci to nic nie da, dalej będziesz miał zagwozdkę. No właśnie tutaj. Tylko tak, tutaj jest to strzeżone jeszcze troszkę. Jak ja robiłem tam zdjęcia, wtedy tutaj młody nie było. Więc tam no może na nielegalu, to tak powiem, nikogo nie pytają, ale to mamy tak, jak to wyjdziemy. Warszawskie Centrum Expo 21. Targi wystawców dla przemysłu farmaceutycznego i kosmetycznego. Będzie 19-20 czerwca. Czyżby się szykowała jakaś nowa szczepionka? Jakiś nowy super siuwaks, który sprawi, że będziesz widział przez ściany i będziesz niepuszczalski dla wirusów? Niczym Beatrix Kiddo w Kill Billu dla kul? Oglądał ktoś Kill Billa? Lubię. O, mogę wam stylówę swoją pokazać tak swoją drogą, bo jest tak ciemno w szybie, że dobrze odbija. Proszę bardzo. Tak dzisiaj się wozimy. I lecimy dalej w takim razie. Potniemy sobie w prawo i później w lewo. No bo jak mam jechać na Ochotę, przejechać przez Ochotę, to tak trzeba jechać. Ojejku, zmieszczę się czy nie z kamerą? Ło, zmieściłem się. Ale gdybyście zobaczyli, jaki... Ach, aż sprawdzę, czy kamera się nie zepsuła, zrobiłem myk. Tutaj na tych targach Expo kiedyś jest zdjęcia, ale troszkę robiłem zdjęcia takiego timelapsa. Będziecie zainteresowani, to mogę wam wrzucić linka. Całkiem fajnie to wyszło. 3 dni robiłem timelapsa. Razem z Kasią oczywiście. Wymienialiśmy. Ja byłem na nocki, a ona tak w ciągu dnia. Tutaj muszą mieszkać najbardziej poinformowani ludzie, ponieważ te targi wszystkie jak oni słyszą, wezmą kilka ulotek, to wiecie, będą wiedzieć wszystko.
Co ja miałem sprawdzić? A, miałem sprawdzić, czy kamera się dobrze kręci. To się muszę podłączyć. Dobra, i my teraz w lewo, jak do kościoła, tylko że naokoło. Chociaż to też spoko. Ojoj, ale tego nie przewidziałem, że tu zrobili schody. To były takie stare, stare schody z miejscem na wózek. Ale zrobili nowe, tu jest miejsce na wózek, tudzież na rower, nic, nie. Więc sobie idziemy sobie. Nie, kamera jest spoko. Przynajmniej się zakrzywiła, ale jest gitara. I mamy ścieżkę nawet, proszę, proszę, proszę. Wszystko i są. Macie taki kamień, minerał, węgiel, no, z najwyższej próby, skąd wiecie. Z nimi jakby się Rufek z Niemcem spotykał, to zapytał jeden drugiego, czy ładne. Jeden powiada, o tu, na drugi, no git, git, schön, schön, git, schön, git. Taki super. Super. Super, super. No tak, nie źle. Chociaż podoba mi się jazda po ścieżce. O, jak młody na jednym kole. Się szaleje. A nie tutaj. Nawet od kogoś, czy dla kogoś? Od kogoś.
No się poruszyło sporo naprawdę. Mimo dzień w parku, tam fontanami była. Tam ogólnie tak startuję. Zachęcam na kanał. Muszę stanąć, bo strasznie dziurę. Zalewski tą melinę zna, podejrzewam. Pozdro dla Zalewa. I dla Kumatów. A jadę. Jadę, jadę.